Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Oto dwaj uczniowie Jezusa tego samego dnia, w pierwszy dzień tygodnia, byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem, potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że właśnie On miał wyzwolić Izraela. Teraz zaś po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czy Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali. A on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał?
W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych 11 i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie. Te 12 kilometrów to jest opowieść dla tych, którzy nie wyrobili na zakrętach. Dla tych, którzy zwątpili, którzy mają dość w tym paskudnym życiu. To jest opowieść dla tych, którzy, jak to się mówią, ja wymiękam, ja wysiadam, dziękuję, to nie moja bajka. Zobaczcie, idzie dwóch uczniów i oni wymiękli, oni mają dość. Co oni mówią? Myśmy się spodziewali, że ten Jezus wyzwoli Izraela. Oni mieli nadzieję, że się pojawił ktoś taki, kto skończy z przemocą. Oni byli pod przemocą, pod okupacją. Cały naród był pod okupacją rzymską. Oni mieli nadzieję, że wreszcie koniec z tym złem, z tą niesprawiedliwością, z tym wyzyskiem, z tą kradzieżą, z tym chamstwem, z tym poniżaniem. Wreszcie będzie koniec, bo się pojawił wybraniec Boży. Oni mieli nadzieję. Ale potem przyszedł Wielki Piątek i się okazało, że co? Że nasi, że to nie Rzymianie się na niego rzucili. Że to nie Rzymianie go chcieli zabić. Nasi to zrobili. Swój naród. Nasi szefowie, nasi arcykapłani, w cudzysłowie coś w rodzaju nasi przywódcy. I oni powiedzieli, zabić go. A ten potężny, ten, który wydawał się wszechmogący, taki cudowny, on się na krzyżu rozpłakał. I on zawołał: Boże, czemuś mnie zostawił?
Wszystko przegrane. I zobaczcie, tych dwóch uczniów, oni zwiewają z Jerozolimy. Oni po prostu mają dość, oni się zgorszyli. Oni się zgorszyli swoim narodem. Oni porzucili nadzieję. Oni się zgorszyli Jezusem Chrystusem, Bogiem się zgorszyli. Oni są podobni do tak wielu z nas. Zobaczcie, ilu z nas, kiedy nas dotyka cierpienie, ma dość. Ilu z nas się pyta Boga, gdzie Ty jesteś, jak się dowiadujemy tej strasznej diagnozy. Ma Pani raka, Pani ma cukrzycę, Pani nerka wysiada. Ilu z nas wysiada z tego życia, kiedy mój brat pije, ojciec mi pije, a Pan Bóg na to nic. Ilu z nas ma dość, jak patrzy w telewizję, widzi wojny, głód, ból. Ilu z nas stwierdza, no gdzie ten Pan Bóg jest? Oni uciekają z Jerozolimy nie tylko dlatego, bo oni mówią, co więcej, o wiele więcej. Nasze kobiety, nasze znajome, nasze przyjaciółki poszły do grobu i mówią, on żyje. Jakiś psychiatryk, choroszcz jakaś. Oni się boją uwierzyć. Ktoś do ciebie przychodzi i mówi, nie bój się, twoje życie jest w Bożych planach. Twoje życie jest w Bożych rękach, jest opatrzność Boża, która nad tobą i nad twoją rodziną czuwa. Choroszcz! Przepraszam bardzo, ale ja już mam dość słuchania tego. Zobaczcie, ile cierpień nas w życiu dotyka. Reakcja Jezusa, On nie mówi głupki. On się przyłącza do nich. On idzie razem z nimi. On ich poszukał. On wiedział, gdzie oni pójdą. Dlatego to jest opowieść dla tych, którzy zwątpili, którzy nie wyrobili. Bo Jezus próbuje powiedzieć, ja Ciebie rozumiem. Twoje łzy rozumiem. Twój bunt, Twój gniew, Twoją bezsilność i bezradność rozumiem.
Zobaczcie, co on robi. On wchodzi razem z nimi do karczmy, do pijalni. To jest tam, gdzie się pije wódkę i piwo. Kto się zbiera w takim miejscu, w barze? Tam jest facet, który właśnie pokłócił się ze swoją żoną. Ona jego narugała, on na nią nawrzeszczał, nawrzucali sobie, mają dość. I on przyszedł to odreagować i pogadać z kumplem. Tam jest ktoś, kto właśnie idzie do miasta, niesie jakiś towar na plecach i ma nadzieję, że coś sprzeda. On chce tylko zarobić trochę pieniędzy, zatrzymał się na piwo. Tam jest grupka takich ludzi, którzy, jak to się mówi, spod tej budki, którzy mają niewiele, chcą od życia. Trochę się napić, pośpiewać, spędzić czas, albo po prostu utopić jakiś smutek w tym alkoholu. Tam jest ktoś, kto szuka towarzystwa. Czyli tam są wszyscy. Dlaczego to jest tak ważne? Bo zobaczcie, że w tym miejscu Pan Jezus odprawia pierwszą mszę. W tym miejscu pierwsza msza po zmartwychwstaniu, w tym miejscu łamie chleb. I w tej mszy uczestniczą dwaj, którzy zwątpili, dwaj, którzy zwiali. Innymi słowy, pierwsza msza święta odbywa się dla tych, którzy w życiu by do kościoła nie przyszli, którzy nie mają na to ochoty, którzy mają tak wielki ból w sobie. I dla nich to jest. Dla nich jest to spotkanie, ta bliskość, to ciepło. On chce być blisko twojego bólu. On chce być blisko tego wszystkiego, co ty przeżywasz. On rozumie każdą twoją łzę, każdy bunt i każda złość. Ludzie często mają wrażenie, że jak ja się denerwuję na Pana Boga, to znaczy, że Pan Bóg ma mnie dość, to się nie powinienem modlić, to powinienem Pana Boga przepraszać, do Częstochowy na kolanach iść. A ja myślę, że Pan Bóg bardziej ciebie rozumie. Kiedyś spotkałem taką osobę, Chłopaka, który miał całe zielone włosy i był wściekły na Boga. Był wściekły na Kościół. I z godzinę nadawał. I się w końcu zapytał, gdzie był Pan Bóg? Kiedy mój ojciec dzień i noc pił, kiedy dzień i noc wyzywał. Gdzie był Pan Bóg, jak ja się chowałem do szafy, żeby nie słyszeć tych jego wrzasków? Nie miałem pomysłu na to, co mu powiedzieć. W ogóle. I nagle, ku swojemu zdziwieniu, powiedziałem: w tej szafie. Siedział razem z tobą w tej szafie. Tak bardzo się bał. Bracie i siostro, to jest opowieść, to Emaus, to jest opowieść o tym, że Bóg to nie jest szachista, który jakoś tam rozgrywa pionki naszego życia, który steruje twoim życiem i od czasu do czasu zrobi ci coś takiego trudnego, żeby ci to życie jakoś inaczej skonstruować, według jakiegoś swojego przedziwnego planu, którego my nieraz nie rozumiemy. Ja myślę, że Bóg to jest taka osoba, która biegnie za tobą, tam, gdzie ty biegniesz, która szuka twojego adresu, która płacze razem z tobą, która ostatecznie dogania ciebie po to, że tylko po jedno, żeby zapalić światło w twojej ciemności, żeby ci powiedzieć: nie bój się. Nie bój się, bo cokolwiek nie przeżywasz, ja ciebie kocham. Cokolwiek się nie dzieje, ja ciebie rozumiem. Cokolwiek nie myślisz, nie czujesz, ja jestem z tobą. Pamiętam taką scenę z życia Jana Pawła II. On, kiedy trafił do szpitala, spotkał jedną taką kobietę, która płakała w niebogłosy. Ona właśnie straciła dziecko. I podszedł do niej, próbował ją jakoś pocieszyć, przytulić. A ona wtedy powiedziała: powiedz temu swojemu Bogu, żeby się ode mnie odczepił.
Jan Paweł II miał jej wtedy powiedzieć: ja mu mogę to powiedzieć, ale on mnie i tak nie posłucha, bo on wie, gdzie jest jego miejsce. Wie Bóg, gdzie jest jego miejsce. Jego miejsce jest gdzieś przy tobie. Jego miejsce jest w tym miejscu, gdzie ty płaczesz, gdzie ty się buntujesz, gdzie masz trochę złości. Jego miejsce jest tam, gdzie jest twoja ciemność, twoje pogubienie, bo to jest grób, z którego On chce, abyś wstała, abyś się podniósł. On chce ci dać życie. On chce, żebyś wyszedł z tego kościoła i spojrzał z nadzieją w przyszłość. To z czym ty dzisiaj nie dajesz rady, to będzie ci zabrane. To, co ciebie dzisiaj miażdży, to będzie zmiażdżone. Jedno jest pewne, dzień zmartwychwstania nadchodzi. To jest absolutnie pewne. Dzień wielkiego zwycięstwa i chwały nadchodzi. Dzień wiecznej młodości i tańca nadchodzi. On po to przyszedł, żeby ci obwieścić, nie bój się. On po to przyszedł, żebyś ty nie czuł się niewolnikiem, nie czuł się pionkiem, żebyś ty nie czuła się brzydka. On po to przyszedł, żebyś ty miał życie wieczne i chwałę. Bracie i siostro, ja ciebie zapraszam do tego, abyś spróbował na tej Eucharystii poprosić Go. Jezu, ja dzisiaj potrzebuję trochę siły od Ciebie. Mocy od Ciebie potrzebuję. Radości od Ciebie potrzebuję. Dzisiaj potrzebuję od Ciebie odwagi, tej wytrwałości. Kończę. Zobaczcie, że dzisiaj nam Kościół daje pierwsze kazanie, jakie było w Kościele. Świętego Piotra. I drugie czytanie też jest, to są słowa świętego Piotra. A święty Piotr to jest ten, który pierwszy zdradził. 3 razy zdradził. Zaliczył największą porażkę. I to właśnie on opowiada o największym zwycięstwie. I to jest też opowieść o tobie. Jeżeli się czujesz taki trochę, że jest we mnie trochę porażki, to się nie bój. To jest opowieść o tobie, o twoim zwycięstwie. Chrystus ci to zwycięstwo dzisiaj zapowiada. On się przyłącza do twojego życia. Wyjdź z tego kościoła i wyjdź z Nim.
Zaczerpnij z tego ołtarza to coś niesamowitego. Poproś Go. Powiedz Mu, przyjdź do tego, czym ja dzisiaj jestem. Przyjdź i pójdź ze mną tam, dokąd ja idę. Amen.